Mówię to z pełną odpowiedzialnością jako dyrektor ogrodu zoologicznego. Trzymanie zwierząt w niewoli to zło. Ale to nie myśmy wygenerowali problem. To ludzkość wygenerowała problem, że zwierzęta znikają, giną, wymierają, a myśmy po prostu podjęli inicjatywę jako ogrody zoologiczne, żeby już nie być taką komercją, żeby pokazywać zwierzęta za pieniądze, tylko żeby prowadzić hodowlę zagrożonych gatunków. I to jest główny cel. Oczywiście jest trochę zwierząt niezagrożonych, ale jak już powiedziałem, muszą dożyć swoich dni. Jak dożyją, zastąpimy je tymi, dla których praca hodowlana jest jeszcze potrzebna i to się dzieje. Nie trzymamy tych zwierząt dla przyjemności, nie trzymamy ich ze względów komercyjnych, bo no, tak, są takie głosy, że dyrektor zoo to jest taki facet, co jeździ po świecie, łapie zwierzęta, potem pokazuje w klatkach za pieniądze. No tak było w XIX wieku, ale tak nie jest. Teraz jest to sformalizowane bardzo, nie ma komercji, hodujemy te zwierzęta zagrożonych gatunków w bardzo skoordynowany sposób na skalę międzynarodową. Tutaj trzymamy te zwierzęta, co nie jest dobre, że one muszą być trzymane w niewoli, ale trzymamy je po to, żeby kiedyś te zwierzęta wypuścić na wolność, tak jak wypuszczono żubry, jak wypuszczono konie Przewalskiego, no i planuje się lada chwila wiele innych gatunków z ptactwem, to liczne, liczne gatunki zostały już wypuszczone na wolność, choćby w Polsce głuszce na przykład, czy cietrzewie, które są hodowane w takich, a nie innych warunkach. Więc to się dzieje i jeżeli ktoś mówi, że nie lubi zoo, to powinno być następne pytanie, a kiedy ostatnim razem byłeś w zoo? I czy zapoznałeś się z ideą ogrodów zoologicznych, z ich misją? Przykładem takiego gatunku ptaka, który jest hodowany w warszawskim ogrodzie zoologicznym z ogromnym sukcesem, jest paw kongijski. Było z nimi tak, że żadne muzeum w Polsce nawet nie miało piórka ani szkieletu, ani preparatu pawia kongijskiego. Od 5 lat jesteśmy na świecie jedynym ogrodem zoologicznym, który rozmnaża pawie kongijskie. Wszystkie, jakie przychodzą na świat, są u nas, od nas. My je rozmnażamy jako jedyni na świecie. Mamy też oczywiście sporo madagaskarskich gadów. Co w Madagaskaru to wszystko jest zagrożone wymarciem. Mamy też dwa gatunki pielęgnic z rzeki pewnej madagaskarskiej, gdzie doszło do zatrucia tej rzeki. I mądrzy ludzie po prostu na gwałt wyłowili ile się da tych ryb. Były to dwa gatunki, które żyły w takich mieszanych stadach. Rzeka praktycznie wymarła, potem została oczyszczona, przywrócona do życia, ale tych pielęgnic już by nie było. I ma te pielęgnice 5 ogrodów zoologicznych w Europie, w tym warszawski. Rozmnażamy je, no ale nie ma sensu, jak rozmnożyliśmy powiedzmy 200 sztuk, żeby wysyłać je na Madagaskar. Trzeba poczekać. Jak będziemy mieli 10 tysięcy w tych 5 ogrodach, wtedy zorganizujemy jakiś czarter i trzeba będzie do rzeki z powrotem te ryby przywrócić. Więc takie akcje się dzieją i to dzieją się naprawdę intensywnie, ale tego nie widać. Trzeba poczytać, trzeba wejść na stronę, popatrzeć, zobaczyć jakieś tablice informacyjne, a wtedy dopiero oczy się otworzą, co my tak naprawdę robimy.